Cześć, dziś przychodzę do Was bez makijażu i mam trochę nowości, więc będziemy sobie wspólnie wykonywać makijaż, oczywiście przy pomocy kosmetyków naturalnych. Natomiast mam tutaj taką ferię barw, zwłaszcza jeżeli chodzi o paletę do cieni. To jest taka moja nowa paletka, nowa stara, ponieważ ja jeszcze Wam jej nigdy nie pokazywałam na YouTubie, ale nie wiem dlaczego, ja totalnie o niej zapomniałam. Ja ją kupiłam, byłam zachwycona i... I coś się wydarzyło takiego, że zapomniałam. No nie jestem mistrzem makijażowym i zwłaszcza jeżeli chodzi o kosmetyki, to bardziej mnie ta pielęgnacja jara, bardziej mnie jara nawet medycyna estetyczna pod kątem tym takim pielęgnacyjnym i cofaniem zmian. I odkąd właśnie zaczęłam korzystać z medycyny estetycznej i już przez wiele, wiele lat też używam naturalnych kosmetyków, które uważam za skuteczniejsze, to tym bardziej mam wrażenie, że ja mniej potrzebuję makijażu. I, i gdzieś po prostu totalnie zapomniałam o tej paletce, a zobaczcie, ona jest piękna, piękna kolorystycznie, przy czym koloryt ma bardzo odważny, dlatego dzisiaj zrobię dla Was makijaż. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo tak odważną paletę, przyznaję, używałam bardziej w formach akcentu, a dzisiaj chciałabym wraz z Wami zrobić jakiś bardziej um, taki imprezowy makijaż, bardziej odważny. Jeżeli chodzi o tą paletkę, to robiłam również dla Was live'a na Instagramie z jej użyciem, gdzie pokazałam Wam, jak można ją użyć bardziej do takich neutralnych makijaży i jakieś tam akcenty jedynie, więc tam, jeżeli Was to interesuje, zerknijcie. A dziś mam dużo nowości, nowy tusz do rzęs, nowa pomadka, właśnie ta paleta, nowy podkład, więc serdecznie zapraszam do oglądania dalej, żeby się dowiedzieć, co znajdziemy w drogeriach z naturalnej kolorówki. Ok, zbliżyłam się na tyle, na ile to było możliwe i zaczniemy sobie od bazy pod cienie i w formie bazy użyję korektora Couleur Caramel numer jedenaście. I bez zbędnego przedłużania przejdziemy do gwoździa dzisiejszego programu, czyli właśnie tej paletki. To jest paletka Neve Cosmetics, nazywa się Harajuku Memoir. Tutaj Harajuku Memoir, jeżeli dobrze to czytam. I ona ma właśnie takie piękne kolory, zobaczcie ten fiolet, te róże, brązy, ale z takimi rudościami. No ogólnie te kolory są bardzo, bardzo ciekawe, natomiast ja zazwyczaj nie szaleję aż tak z kolorami, więc zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. No i postanowiłam, że dzisiaj chciałabym właśnie użyć tego energetyzującego fioletu. Zobaczymy, co finalnie mi z tego wyjdzie.
Zaznaczyłam sobie kontur i teraz będę przechodzić do tego różu takiego środkowego, to jest Kawaii. On jest bardzo energetyzujący, więc myślę, że będzie kontrastował mi z tym fioletem. No zobaczymy, jak one się też połączą. I jeszcze wracam do fioletu i jeszcze sobie troszkę popoprawiam właśnie te granice. I tym ciemnym brązem jeszcze sobie troszeczkę zaznaczę zewnętrzny kącik oka. Niestety ten brąz nie chce mi się tak przykleić, jakbym sobie tego życzyła. Nie jest tak intensywny, wychodzi taka lekka czekolada. Wolałabym coś ciemniejszego, także poprawiam tym fioletem, żeby go zamazać. I jednak sądzę, że spróbuję sobie tutaj zrobić kreskę eyelinerem i w ten sposób sobie troszkę podciągnąć to oko. Jeszcze troszkę coś spróbuję wymodelować kredką. Opadający kącik oka plus eyeliner to jest zawsze dobre połączenie. Teraz przejdziemy sobie do tuszowania rzęs i słuchajcie, tu mam totalną nowość. To jest tusz do rzęs marki Alverde. Przepraszam, proszę o wyostrzenie. Halo, halo. To jest tusz do rzęs Alverde i ja go zakupiłam w drogerii D M, będąc w Czechach. I z tego, co gdzieś tam udało mi się pokątnie dowiedzieć, podobno D M nie tylko wchodzi do Polski i, i że już tam coś działają i mają już jakąś siedzibę, czy budują siedzibę, ale podobno, tak słyszałam, nie wiem, nie widziałam ogłoszeń, ale podobno, że szukają już nawet pracowników, więc jest to kwestia czasu, kiedy D M wejdzie do Polski. Więc jak się tylko o tym dowiedziałam, to kupiłam sobie trochę kosmetyków właśnie naturalnych z D M, między innymi ten tusz Alverde. I stwierdziłam, że bardzo, bardzo chcę Wam pokazać, jak on działa. I to, co jest mega ważne w przypadku tego tuszu, nakładamy go w dwóch etapach. Najpierw no, tam tuszujemy, ile się nam podoba i, i jak chcemy. Czekamy, aż zastygnie i dopiero wtedy nakładamy długą, drugą warstwę. Daje wtedy super efekt i to, co mi się podoba, on w ogóle nie skleja rzęs.
Nie ma efektu pajęczych nóżek, a rzeczywiście jest bardzo przyjemny i bardzo dobrze zauważalny na oku. Zresztą zaraz Wam pokażę efekt. No i zobaczcie, tak prezentuje się oko, na którym jest tusz, jedna warstwa i jak nie ma, więc już widać, że jest różnica. Tuszuję drugie oko i poczekamy, aż sobie zaschnie. Zanim przejdziemy sobie do tuszowania tych rzęs po raz kolejny, kiedy one sobie zaschną, to przejdźmy sobie do makijażu twarzy. Ja mam tutaj Soraya Plante podkład. Jeszcze Wam go nie pokazywałam na kanale, bo kiedy wróciłam z urlopu, byłam w Hiszpanii, wiadomo, cera była i ciało w innych odcieniach, ciało było bardziej opalone niż skóra na twarzy. Był duży kontrast, więc potrzebowałam podkładu ym, o tak, takiego do, dość ciemniejszego i wtedy wzięłam sobie Warm Nude zero trzy Soraya Plante. Użyłam go raptem kilka razy, zanim ta moja cera gdzieś tam ujednoliciła się ze skórą całego ciała. Później ja go sobie mieszałam z Resibo Team Sunscreen, który dawał mi taki pośredni efekt. No teraz używam sobie już tylko Resibo Team Sunscreen, on jest dla mnie kolorystycznie ok, to już jest dla mnie zdecydowanie za ciemne. I ponieważ tak naprawdę ja nie przetestowałam sobie dobrze tego podkładu, względnie te kilka pierwszych użyć byłam z niego zadowolona, ale chciałabym go dłużej potestować, dłużej ponosić, no to stwierdziłam, kupuję jaśniejszy, zero dwa to jest Nude i jego sobie teraz będę testować. Ten Teen Sunscreen z Resibo, który aktualnie testuję, już mam na wykończeniu, niedługo pójdzie do denka, więc akurat potrzebowałam też nowego podkładu, stwierdziłam, to jest dobry moment, żeby go sobie wypróbować. No, zanim przejdziemy do tego podkładu, to chciałam Wam pokazać moja cera, ten mój trądzik hormonalny, który mam aktualnie, no daje popalić. Tragedii nie ma, ale akurat wypróbujemy sobie, jakie on ma krycie, czy on zakryje właśnie to, co się tutaj u mnie dzieje. Zastanawiające jest to, że to jest strona, na której nie śpię. Śpię na tej stronie, więc gdybyście się zastanawiały, że może jest to od, nie wiem, pościeli, od poduszki. Nie, tak wygląda strona, na której śpię. A tak moja cera akurat postanowiła teraz sobie zareagować na tej stronie. To są rogi trądziku hormonalnego. Tu nie ma logiki, tutaj można to tylko wyciszać. Więc sprawdźmy ten podkład. Początkowo przy aplikacji nie byłam pewna tego odcienia, czy on będzie ok. Natomiast w tym momencie widzę, że on się gdzieś tam zaczyna ładnie wstapiać z cerą i gdzieś tam pracować, więc finalnie zobaczę, jak go ocenię. Krycie. No zobaczcie sobie tutaj na tę stronę. Coś tam pozakrywał, wiadomo, to są gulki, które są odstające, więc one i tak będą widoczne. Ale jak na efekt bez korektora, wydaje mi się całkiem fajnie. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to było faktycznie mocne krycie. Powiedziałabym, że ono jest średnie. Dużo osób go właśnie zachwala jako produkt o mocnym kryciu. Wydaje mi się, że Felicea jednak ma mocniejsze. Natomiast chyba potrzebuję też trochę czasu i potestować go, popróbować, zobaczyć. Dobra, teraz przejdziemy sobie, wrócimy do tego korektora Couleur Caramel i jego sobie jeszcze zastosuję jako korektor pod oczy.
Od dłuższego czasu mam jakieś takie przeświadczenie, że kiedy nakładam jakiś korektor na okolice oka, to nie do końca to wygląda dobrze. Teraz też patrzę w podgląd i mam wrażenie, że jest to zdecydowanie za jasne, odbija się to, widać to moje załamanie pod okiem. Ale stwierdziłam, ponieważ dzisiaj robimy taki test, nic nie będę już dalej nagrywać, już co miałam dzisiaj nagrywać i zdjęcia, jakie miałam robić, wszystko robiłam, jest już dość późno wieczorem i właśnie robię makijaż, który nie będzie wstydu, jak coś to po prostu sobie, wiecie, zmyję. Więc stwierdziłam, okej, potestujmy w takim razie to, co do tej pory gdzieś tam obawiałam się użyć na co dzień, no bo praca, czy tam do filmu, no bo muszę nagrywać, więc muszę trzymać się, wiecie, takie, żeby to wszystko dobrze wyglądało i było zachowawcze, żeby potem nie dostawać dziesięciu tysięcy komentarzy, a czemu ci się coś pod okiem tam robi tak czy inaczej, nie? Wystarczy, słuchajcie, że mi się skóra przetłuści na filmie i dostaję miliard komentarzy pod tytułem dlaczego ci się skóra świeci. Tak jakby to było coś dziwnego, że wiecie, że człowiekowi może się cera błyszczeć. Hello, nie? Ach, więc żeby nie musieć potem się irytować na takie komentarze, bo jednak potrafią być takie, hmm, no nie jest to nic złego, tak, no, no ten, ale jednak mm, człowiekowi się robi troszeczkę dziwnie, kiedy ktoś się dopytywał tak, dopytuje o tak normalną rzecz jak, yy, nie wiem, błyszczenie się cery. Zwłaszcza, że niedawno było lato, upał, wiecie, to normalne, że się tam cera błyszczała, no czy tak jak się czasem zdarzy człowiekowi coś tam źle sobie dobierze, no. Wpadki makijażowe y, trwają tylko do kwestii demakijażu, to nie jest nic, od czego się umiera, a nic, co jest karalne. No ale dobra, no to sobie zobaczę, jak to będzie wyglądało właśnie pod pudrem i postanowiłam wrócić do pudru Amilie Sunshine Dust. To jest puder, bo wiecie, ja teraz przez ten trądzik hormonalny, w ogóle przez hormony, nie tylko to, że mi się pojawiają wypryski, ale dodatkowo moja cera jest ultra wrażliwa, dziwnie reaguje na <laughs> kosmetyki, jakaś taka jest reaktywna, że nie wiem, w którym dniu jak ona zareaguje. I dodatkowo zaczęła się faktycznie wyświecać i błyszczeć. Stała się bardziej tłusta niż zazwyczaj, co jest dla mnie, no uwierzcie mi, czymś, czy, o czym ja totalnie zapomniałam przez okres ostatnich przynajmniej więcej jak pięciu lat. No mówię Wam, dawno nie miałam problemu, żeby mi się cera przetłuszczała. No więc ym, nic na siłę. Próbuję dobrać sobie kosmetyki takie, które będą z jednej strony łagodne dla tej cery, no bo wiecie, ja też myślę cały czas o działaniu przeciwstarzeniowym, nie mogę tej skóry, skóry wysuszać. Ja mam trzydziestkę, a dopadł mnie trądzik coś a la młodzieńczy, nie? Żyćko. Więc ogólnie postanowiłam, spróbuję sobie ten puder, zobaczymy jak się spisze. Ja wcześniej, kiedy jeszcze nie miałam tych takich problemów skórnych, testowałam go, bardzo się z nim polubiłam, więc mam nadzieję, że teraz też się z nim polubię. I przypominam Wam, że gdybyście zaplanowały jakieś zakupy z Amilie, to z kodem K N dziesięć macie na stronie amilie kropka p l zniżkę dziesięć procent na wszystko, na wszystkie produkty. Mm, także dobra, zobaczmy jak on się mi spisze teraz. Poproszę o jakiś pędzelek, wezmę taki, bo mój klasycznie, który zazwyczaj używam, ponieważ już go dzisiaj używałam, nie zdążył mi wyschnąć.
Ej, co tu dużo mówić, mam wrażenie, że jest naprawdę spoko. Parę ruchów pędzlem i to nie tym pędzlem, którego używam na co dzień, którego mam pewność i wiem jak używać. I zobaczcie, jak ładnie skóra zyskała y, taki, taki satynowe wykończenie. Nie mam żadnego uczucia ściągnięcia, ten puder jest ultra lekki, więc przyznam, ciekawa jestem jak będzie. No te zmiany tutaj na tym policzku tak się prezentują. Ale, ale powiem Wam, no chyba, chyba z nim zostanę na dłużej. Dobra, wróćmy może sobie do tych rzęs i okolicy oka. I na dolnej powiece również będę używała tego fioletu i różu, którego wcześniej, celem zrobienia takiej pełnej właśnie powieki kolorystycznie. Podkreślę sobie jeszcze linię samych rzęs, nie linię wodną, tylko linię rzęs czarną kredką. Linię wodną podkreślę przy pomocy beżowej kredki Neve Cosmetics. I druga warstwa tuszu do rzęs. Więc tak prezentuje się makijaż oka. Skończony. Teraz przejdziemy sobie do rozświetlacza i również z tej palety będę używać właśnie ten rozświetlacz. Kilka razy zdarzyło mi się też, że próbowałam użyć różu, natomiast ja gdzieś nie umiem nakładać róży, nie wiem, nie umiem, nie wiem gdzie je zlokalizować na swojej twarzy, nie wygląda to za dobrze. Teraz jeszcze dodatkowo z tymi zmianami trądzikowymi dodawanie, wiecie, czerwonego pigmentu na twarz to nie jest najlepszy wybór, więc zostaniemy tylko przy rozświetlaczu. Jest glow. A w sumie tak sobie myślę, jak teraz mam taki prosty ten nos, może nałożę też sobie rozświetlacza trochę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No taki, powiem Wam, całkiem ciekawy efekt. Jest inaczej. Hmm? To jeszcze zaznaczmy łuk Kupidyna. I przejdziemy do makijażu ust. Jakbym mleczko piła. Śmietankę. Nie kontynuujmy tej myśli. Z boczuchy.
I jeżeli chodzi o kwestię ust, to zakupiłam w Rossmannie coś takiego. Ym, chcę dla Was na Instagram przygotować właśnie taki, nie wiem, serię kosmetyków o kolorze czerwonym, czy w czerwonych opakowaniach bardziej, które mogłabym polecić, więc wzięłam sobie do testów taką czerwoną pomadkę. Ja mam wersję bezpigmentową z tego doktor PawPaw i niestety jej smak jest średnio przyjemny, ale nie ma się co zniechęcać, może się okaże, że tutaj smak jest inny. Sprawdźmy to. O kurczę, taka odważna jest. Mm, ten kolor jest fajny. Mm, I właśnie tutaj na opakowaniu z tyłu jest wskazanie, że można to używać sobie również jako róż do ust. Do ust, do policzków. Ojej, ojej. Oczywiście kompletnie mi to nie będzie pasowało do makijażu oka, ale tak jak mówię, chcę po prostu wypróbować. Okej. Więc jak taką niewielką ilość się rozprowadzi, to jest bardzo delikatny efekt, taki nie powiedziałabym nawet półtransparentny, mega delikatny, a nałóżmy tego więcej. Mam wrażenie, że to jest w ogóle dość rzadkie. Ej, zbliża się Halloween. Taka krew. Spoko. Mm, no powiem Wam... Mm. Smak jest tak samo ohydny. Na chwilę obecną to te usta wyglądają tak, jakbym <laughs> się wgryzła komuś w tętnicę. Mm, jak pięknie migruje na zęby. Mm, pięknie. Nie wiem, spróbujmy to sobie troszkę rozetrzeć palcem. No nie wiem. Nie jestem do tego kosmetyku przekonana. Nie wygląda on za dobrze. Mm. Wiecie co? Myślę, że jeżeli chodzi o tę pomadkę, to pierwsze wrażenie nie jest zbyt udane, ale być może potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby ją sobie ponosić, popróbować, potestować i może ja na nią znajdę jakiś sposób. Będę Wam dawała znać, jeżeli jest czymś godnym uwagi. Okej, czas na słowo podsumowania tych wszystkich użytych dzisiaj kosmetyków. Więc tak, zacznijmy sobie od palety Harajuku Memoir z Neve Cosmetics. No cudowna jest, no po prostu jeżeli chodzi o kwestię mm, kolorystyki tych cieni, ich pigmentacji, jest naprawdę super. Łączenie się cieni, niektóre się fajnie ze sobą łączą, niektóre mniej. Yy, łączą się bardzo dobrze, jeżeli nakładam dokładnie ten sam kolor jeden na drugi, przenikanie na granicach spoko.
Ale dołożenie inny cień dokładnie na drugi, tak jak chciałam, brąz na fiolet, gdzieś to nie wypaliło i faktycznie to są takie cienie, które mm, no, no nie są jakieś takie ultra kleiste. Natomiast jeżeli chodzi o intensyfikację tych cieni, słuchajcie, one są bardzo intensywne, a przecież nałożyłam tylko to na korektor, nie na żadną bazę, więc tutaj duży plus. Bardzo podoba mi się też y, cera, jej ujednolicenie, koloryt, naprawdę spoko, czyli użyłam właśnie sobie dzisiaj ym, Soraya Plante podkład połączony z pudrem Amilie. Mega, mega mi się podoba to połączenie, wygląda bardzo ładnie. I tak patrzę, czy mi się cera świeci, czy cokolwiek, no rozświetlacz działa. Rozświetlacz jest super, ale jeżeli chodzi o błysk na cerze, nie widzę, żeby cokolwiek działo się niepokojącego. Jeżeli chodzi o kwestię tej pomadki, to tak widzę po czasie w tym momencie, że ona, ten, ten pigmencik gdzieś się troszkę równomiernie już teraz rozprowadził pod wpływem mowy, ciepła, skóry. Gdzieś on zaczął tak fajnie migrować, że wygląda to spoko, natomiast ten smak ma coś w sobie takiego, że, że dla mnie to jest nieprzyjemne. No ale to jest dość taka kwestia indywidualna, co kto lubi. W tym momencie jest ok. Jako taka awaryjna pomadka będę nosić w torebce takiej rzadziej używanej. Jakbym czasem zapomniała czasem pomadki kolorowej, a coś dla Was chcę nagle nagrać do weekendowego vloga czy coś takiego. Pomadka awaryjna zawsze spoko, ale z całą pewnością nie będzie to mój ulubieniec. Eyeliner Couleur Caramel. Jeżeli chodzi o też z Couleur Caramel yy, korektor, Couleur Caramel u mnie zawsze się dobrze spisuje, zawsze to są to kosmetyki, które bardzo lubię, bardzo polecam. Eyeliner, nie pierwsze, nie ostatnie opakowanie. Jeżeli chodzi o ten um, korektor, to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie i chyba jednak nie mam takiego, wiecie, rozjaśnienia nadmiernego pod okiem, więc będę testować go sobie dalej. Tusz do rzęs. Nie jest to najmocniejszy tusz do rzęs, jaki testowałam, ale ogólnie bardzo w porządku i on będzie miał przystępną cenę, bo Alverde to nie są drogie kosmetyki naturalne, więc uważam, że mimo wszystko do D M warto zajrzeć. Jeżeli chodzi o kredeczki, yy, czarnych kredek jest na rynku dużo o naturalnym składzie. Alkemilla na chwilę obecną jest i jedną z moich ulubionych, więc dlatego dzisiaj ją użyłam. Natomiast jeżeli chodzi o beżowe kredki, ich znowu na rynku, jeżeli chodzi o kosmetyki naturalne, nie ma zbyt wiele i właśnie w Neve Cosmetics zamawiałam sobie przez internet tą kredkę i wiecie, potrzebowałam czegoś do darmowej do przesyłki, bo tam kupowałam to, jeszcze tam preparat taki do brwi i brakowało mi chyba, nie wiem, pięćdziesiąt złotych do przesyłki, no to sobie kupiłam paletę za sto coś, nie? To, to jest biznes życia, Adrian się ze mnie nabijał bardzo mocno z tego. No i cóż, no i to wszystkie kosmetyki, które dzisiaj testowałam. Finalnie ten makijaż, może połączenie ust z tymi oczami nie do końca jest to dobre kolorystycznie, ale jeżeli chodzi o jakość tych kosmetyków, jestem pozytywnie zaskoczona. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jestem ciekawa, czy któreś z tych kosmetyków się Wam podobało. Jeżeli tak, dajcie koniecznie znać poniżej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pamiętajcie o łapkach w górę, w ten sposób więcej yy, osób będzie mogło zobaczyć ten film. Bardzo, bardzo uprzejmie Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!